Mix, dobra. Gdzieś jakoś potniemy, czyli jedziemy, możemy zaczynać.
3, 4, akcja.
Witam Was, Radosław Łaźny, doradca uprawowy. Dzisiaj jesteśmy w Pierzchni u Sebastiana w gospodarstwie. Przed nami kapusta pekińska odmiany Mirako, sadzona 22 lutego. Słuchajcie, jak widzimy, kondycja jest ok, roślina jest zdrowa, zaczyna zwijać główki. Pojawiają się gdzieniegdzie objawy niedoboru magnezu, ale to minie, ustabilizuje się pogoda, wzrośnie trochę temperatura, obniży się wilgotność, więc to powinno minąć. Natomiast najważniejszą rzecz, którą chciałem Wam tutaj przekazać. Zastosowany był tutaj w fertygacji AZ30, czyli azot w trzech formach. Forma saletrzana, amonowa i amidowa, czyli mamy tutaj rozciągnięte działanie azotu na dość długi czas. Forma azotanowa jest dostępna praktycznie od razu. Forma amonowa i amidowa po kilku, kilkunastu dniach, to w zależności oczywiście od temperatury. I Biofert to środek, który jest pozyskiwany z drożdży, z oczywiście aminokwasów i zawiera wiele cennych składników dla roślin. Asymiluje rośliny do jakby otoczenia, niweluje niewłaściwy wpływ warunków atmosferycznych, ale nie tylko. Zabezpiecza rośliny również przed niekorzystnymi warunkami, spadki temperatur, bo te dobowe amplitudy, jak wiecie, w ostatnim czasie są bardzo duże, ale również rozbudowuje system korzeniowy. Musimy pamiętać o tym, że rośliny, które trafiają z miejsca, gdzie była produkowana rozsada, na miejsce stałe, przeżywają szok. Ja zawsze powtarzam, należy pamiętać o tym, że roślina odczuwa stres zawsze. Od nas powinno zależeć, w jakim stopniu będzie go odczuwać, więc AZ30 i Biofert to taka kompilacja, gdzie rzeczywiście niwelujemy te niewłaściwe warunki atmosferyczne, zapewniamy roślinie prawidłowy, stabilny wzrost, szybko się roślina nam przyjmuje, rozbudowuje system korzeniowy, a zwłaszcza to ma tutaj znaczenie w przypadku kapusty pekińskiej, jak sami wiecie, ma dość słaby system korzeniowy, talerzowy, ona musi mieć fajne warunki do rozwoju i dosyć szybkie. Więc pokażemy Wam tutaj również miejsce, gdzie AZ30 oraz Biofert nie był zastosowany. Różnica jest diametralna. Zrobiliśmy tutaj testy właśnie, gdzie dwa tunele, w dwóch tunelach było zastosowany Biofert oraz AZ30 oraz tam, gdzie nie było. Różnica jest, rośliny nie są tak rozbudowane, nie jest tak przyspieszony ten okres rozwoju. W tamtych tunelach, jak sami zobaczycie, ten liść, ta tkanka fotosyntetyczna jest mniejsza i jest widać rzeczywiście gołym okiem różnicę.
Tutaj znajdujemy się w tunelu, gdzie nie został zastosowany AZ30 i Biofert, więc widzicie, jest różnica diametralna, to nie jest specjalnie wybrane miejsce. Proszę mi wierzyć, że różnica jest gołym okiem widoczna. Tu też warto wspomnieć, że AZ30 i Biofert zabezpieczyło też rośliny przed tymi niekorzystnymi warunkami chłodu, które mieliśmy tutaj przez kilka dni. No i co, żeby tak naprawdę ratować tutaj te rośliny teraz, żeby nadgoniły tamte, gdzie był zastosowany Biofert i AZ30, rekomenduję tak naprawdę tutaj zastosowanie Magnekalu, czyli magnez oraz wapń w dawce pół litra na 100 litrów wody oraz drip mix, czyli taki połączenie wapna, magnezu oraz mikroelementów. Mikroelementy, jak wiecie, mają makroznaczenie dla rośliny tak naprawdę i ich niedobór może nam powodować pewne problemy we wzroście. Natomiast magnez jest ważny w przypadku procesów fotosyntezy i tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, te wahania temperatur, niskie promieniowanie słoneczne może prowadzić do właśnie niedoborów magnezu, przynajmniej liście będą to pokazywać. A wapń, jak wiecie, jest bardzo, bardzo ważny, jeżeli chodzi o kapustę, zwłaszcza kapustę pekińską, aby uchronić się przed występowaniem tak zwanej tip burn, czyli zagniwania liści sercowych w środku lub po prostu tych suchych liści na zewnątrz, bo wapń jest bardzo, bardzo ważny.